Okej, więc um, siemano wszystkim, z tej strony Bartek i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z naszej serii mm, Battlefield Play for Free. I właśnie dzisiaj zobaczyłem, że wybiło mi, wybiło mi trzydzieści jeden widzów, ym, więc... Już myślałem, że rozpisałem. Więc mm, wybiło mi trzydzieści jeden widzów, bo ostatnio miałem dwadzieścia osiem. I mm, dzięki, że mnie za... Że, ten, kto dał suba, to jestem mu bardzo wdzięczny. I jeszcze powiem, że zmieniałem sobie szkolenie. Nie mam już defibrylatora, nie mam już flary, tylko, mm, tylko dałem sobie takie szkolenie. Zresztą pod koniec odcinka sami zobaczycie, więc... Dobra, więc zaczynamy. I właśnie gram sobie na Scharki Gorączka. To jest nasza flara? To nasza. Bo zaraz mnie znowu zabije, będzie zajebiście. Pierwszy zgon. O, dobra. Wróciłem się na linii frontu, bo jest tutaj flara, tylko... No jaki, jaki kamper jebany. O, ostatnie miejsce. Zapierdolę go, kurwa! Lol. O, ale zabawa. Nie mogę w to uwierzyć. Strzeliłem jeszcze headshota. Dobra. O, kurde, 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 lagi, lagi. I słuchajcie, chciałbym was powiadomić, że już, już za nie... Kurwa, przyjechałem sobie. E, że już... Czekajcie, ja trochę głośniki ściszę. Że już za długo będzie seria z G T A cztery Episodes from Liberty City. I o co w tej serii będzie... Ja pierdolę. O co w tej serii będzie chodziło? Yy, będzie chodziło o to, że... O, dobra. W tej serii będę robił... No! No, nie, nie, nie dadzą mi skończyć. W tej serii będzie, że mm, pierwsze odcinki będą z fabuły. To będziemy je do końca robić. No, no dajcie mi święty spokój. Wiedziałem, że on tu jest. Ale myślałem, że on gdzieś tu gdzieś, a on tutaj na skrzynkach. Ehm, dobra. Więc przejdziemy sobie z czym... Jest! Jestem w atakujących! Ale chyba wiele z tym, z tym nie zdziała. Dobra, wsiadać. Zbra- idziemy atakować. Właśnie mnie przeniosło do, do atakujących. No, atakujący mają najlepiej, bo za zniszczenie przekaźnika dostają dwieście pięćdziesiąt punktów i to jest więcej niż przejęcie flagi! Fuck, dziewięć sekund.
No i, a jeśli wam tego nie mówiłem, to to jest pierwszy sezon z Battlefield, drugi sezon będzie z Mechanika, trzeci będzie ze Szturmowca, a czwarty z Snajpera. Chyba żebyście chcieli tak y, inaczej, że nie wiem, drugi sezon może być ze, ze Snajpera, trzeci z Mechanika i czwarty ze Szturmowca, albo nie wiem jak, yy, jak tam, nie wiem jak tam chcecie, ale po prostu napiszcie mi w komentarzach, jak to będzie. I, i mam nadzieję, że w tych seriach będę zabrał, może, może wreszcie, może wreszcie będę miał więcej subskrypcji, bo słuchajcie, to subskrybowanie naprawdę się opłaca. I słuchajcie, poprawiłem grafikę, tak, poprawiłem grafikę mm, obrazu, czy filmu. Mm, no tak, obraz poprawiłem, ponieważ dałem na y, czterdzieści, nie, czekajcie, ile, czterdzieści, y, teraz y, rozdzielczość będzie czterdzieści osiem na ileś tam. Jest! dwieście pięćdziesiąt, okej. Okay. No i jeśli dałem, jak dałem oryginal, bo widzicie, normalnie tak klatkowało, przecież sami widzicie, a jak dałem, a jak dałem mm, czterdzieści osiem na trzydzieści sześć, czy nie wiem ile tam, to jest lepsza grafika. Boże, no trupy. Ja pierdolę. Nie byś, nie, nie chcielibyście być na wojnie, prawda?
Вот аптечка!
Wypierdzielaj od mojego grzechu. I słuchajcie, możecie mi też napisać w komentarzach, yy, co bym na przykład poprawił yy, w filmach. Na przykład, nie wiem, jaki ma, jaki miałbym być charakter, czyli że tak, że, że tak w ogóle przeklinam, yy, mniej przeklinam, albo, albo tak, no wiecie, albo, albo ten, albo no po prostu, wiecie, no, tak w ogóle przeklinać, wiecie, czyli tak to i no. Kurde. What? Kogo to flara? Ile mamy medyków? Raz, dwóch? Okej, dobra, zniszcz nasze flokady, bo już nam niepotrzebne. No. I napiszcie mi, co jeszcze bym zmienił na moim kanale i co bym musiał poprawić, bo jeśli byście mi napisali, może mógłbym się postarać poszukać, nie wiem, jakichś filmików, na przykład jak zrobić intro, czy nie wiem, coś, nie wiem, coś takiego, że nie wiem, na przykład, że kamerka tutaj mam w jakimś górnym rogu, czy nie wiem gdzie. I może bym zyskał więcej subskrypcji, no. No sorry. Dzisiaj się coś nie staram, bo się podjarałem tym nowym szkoleniem, że wiecie.
I napiszcie, ile, ile, ile mają trwać odcinki, bo one gdzieś tak będą trwać pół godziny, nie wiem, godzinę. I oczywiście już mam konto na Twitchu, tylko że jak robię tego live'a, to po prostu tak strasznie głośniki słychać, że na przykład, wiecie, że, ta, że tak, e, zresztą, nie wiem, zresztą, e, nie wiem, mogę tego live'a nagrać i wam pokazać, jak to ma być, bo ja jeszcze trochę nie umiem się tym live'em posługiwać. O, coś fajnie jedziemy. Przed chwilą byliśmy sławeuszami, a teraz jak koksy kuźwa jedziemy. Dobra. Dobra, okej. Już nie będę gadał, bo naprawdę, lol. Co nie robią? <laughs> Bez skojarzeń. Mm. Słuchajcie. O, wiecie, teraz są wakacje. Mam nadzieję, że je bardzo miło spędzacie. Mm, i oczywiście wszystkich widzów pozdrawiam. Mm. Yy, ja już chyba... O, C cztery. Ja już chyba piętnastego moja, moja mama wraca z Niemczech. Mm. C cztery nowe. <laughs> No właśnie, widać.
Нужна помощь! Я здесь!
No. To, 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 kto chce? Proszę.
Я медик!
И с ней некуда.
Можно взглянуть?
No kto chciał medyka? A. Okej, dobra. Mm, napiszcie, jakie byście chcieli jeszcze mapy zobaczyć, albo na której bym grał. Ym, bo Basra to nienaw- nienawidzę Basry. Basra to jest moja najbardziej... Nienawidzę po prostu Basry. Ale oczywiście lubię wszystkie, jeszcze... No tylko Basry i Majny Mary nie lubię. Czy nie wiem, jak to się mówi. No wiecie, Majny Mar to jest taka jakby dżungla, taka wiecie. Nie, nie. Ym, bo to tutaj y, ja na to jadę na tą ma mapę, mówię y, Squari, a tak naprawdę się nazywa Schar. Ja po prostu nie. No, chyba naprawdę. Dobra, już nie będę się tak wygadywał, bo lol, bo będzie mi jeszcze gorzej szło. No gdzie? Gdzie kurwa? Nie ma tak! No zajebiście. No, be... Możecie mnie odrodzić? A nie. Pięknie go wziął. O, nawet to przy zabiciu dostałem.
O, dobra, jedziemy. No pięknie, no koksami dzisiaj jesteśmy. Znaczy nie ja, nasza drużyna. I powiem wam jeszcze taką historię, gdzie miałem kiedyś, kiedy ja grałem z kolegą, miałem dziewięćset, gdzieś tak dziewięćset tysięcy, tutaj, by, tutaj była taka dziewiątka. Yy, I właśnie prawie już miałem osiągnąć dziesięć tysięcy punktów. Aż nagle musieli, yy, aż nagle jest, pięknie, jesteśmy dzisiaj koksami, dobra. Aż nagle, miałem, aż nagle jakiś gościu uzbroił przekaźnik, nie można było go rozbroić, bo on też ten koksił. No i niestety była porażka i ten. No i nie osiągnąłem tylu dziesięciu tysięcy punktów, ale naprawdę, wierzcie mi, starałem się. Mm, bo nigdy nie osiągnąłem aż dziewięciu tysięcy punktów, okej. Okay. To lecimy na przekaźnik B, bo właśnie tu, tutaj jest moje... Już tu wysiadłem z Blackberry. Właśnie... <laughs> Lol. A ten chciał sobie przejść. Dobra. Sorry, że taki mam katar, ale jestem coś chory. A po prostu mam... Jezu, ale... Dobra, schodzimy. Chyba za niedługo sobie za... No ja... Naprawdę. O, fuck. Dobra, i słuchaj, i... Mm, i właśnie jeszcze troszeczkę opowiem o tej serii z G T A cztery Crusaders for Liberty City. Na początek zrobimy sobie serię z, z, z G T A cztery The Ballad of Gay Tony, a później zrobimy mm, serię z, z The Lost and Damned, tak, bo ja The Ballad of Gay Tony bardziej lubię. I mm, najpierw będzie fabuła, będę tak przechodził wszystkie misje. Nie wiem, czy da, nie wiem, czy dam radę ten spolszczenie. O ty gnoju. Wypierdalaj się. Dobra. Ugh. Dawaj ty kloc. Okej. Eee, no i najpierw sobie przejdziemy fabułę, te wszystkie misje, a później będziemy robić misje poboczne, czyli że na przykład z... Na przykład z wojny narkotykowych lub z tych soków spadochronu. No właśnie takie coś będziemy robić. Jest sobie stąd. O! On tu jest.
A. Ja go, dos ja go dostrzegam. Jest, zabiłem. Dobra, wy się uzbrajajcie. I zaraz będzie chyba kolejna mapa. Boże, ile ich tam jest. No, niezły start. O, czekajcie, się smarkam, bo ten, ten katar. Jeszcze mi butelka schła. Bo ten katar mnie od rana odbija.
Похоже, противник отступает. Вы неплохо поработали.
Okej, dobra. Mm, o, wygrali. Zwycięstwo. No, koksy z dzisiaj nas. I teraz jak będziemy obraniać, to pewnie mm, <laughs> oni nawet raz nie uzbroją tego przekaźnika. Bo oni nie mogą, nie, nie, nie będą mogli ten, ci atakujący właśnie tutaj. Teraz będziemy w obraniających, a oni, a oni w atakujących. Okej, idziemy. O, coś mi się tutaj mikrofon więc sobie go przybliżę. Żeby było mnie bardziej słychać. Okej. Okay. Sorry. O. Ja zaczyna mnie już dobijać. Więc to chyba ja zrobię przerwę na moim kanale, bo nie wiem, chyba już rozchorowałem, ale nie, dobra, dam radę. No i coś mi nie idzie, nie wiem dzisiaj dlaczego. Wczoraj miałem taki zjebany dzień, naprawdę, uwierzcie mi, no, po prostu taki zjebany, że nie wiem. No i słuchajcie, jeszcze tylko chciałbym... Nie, no nie, nie wytrzymam. Sorry, nie wytrzymam. No, wiesz... O, czyli że jednak oni też są tacy sami.
Enemy infantry spotted.
Wiem na jakiś koksowy serwer. Dobra, nie martwcie się o mnie, ja dam radę wygrać. Już trochę mam lagi, ponieważ ściągam coś, wiecie. Nie, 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 nie. Kurwa! Jest. Przynajmniej ten Jeremy coś. O, o, ten Jeremy to miał ten M P siedem i właśnie sobie też na mechaniku będę kupował M P siedem. Widziałem, że to jest bardzo dobra broń mechanika. Ale G pięćdziesiąt trzy też jest dobra, ale, ale a Ja zabił to miałem. No, ktoś to mnie oblał, czy, czy co? Czy wróg zabił to?
Hey, got that charge defused.
Zawsze jak, jak zawsze jak nagrywam, to mi coś źle idzie, a jak nie nagrywam, jestem normalnie koksem, można powiedzieć. Tylko że nie z tą bronią. Powiem wam w tajemnicy, że ta broń jest zboczona.
Hey, I'll patch you up.
Widzicie coś w niej? Co zauważyliście?
I got what looks like an enemy sniper. Over.
Lufa. To.
Enemy charge planted. Get to it.
Teraz widzicie, jakie to jest zboczone?
Enemy infantry spotted.
Spójrzcie od tego tam co trzyma. Czekajcie, jakoś tu zasłonię. Ja tu prowadzę! E, nie, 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 nie to, nie to, nie to. Czekajcie jeszcze troszeczkę. No, wypierdalaj, kurwa! Ja pierdzielę, jaki mam... Nie ma apteczki, wypierdzielaj.
Medic, right here.
Mm. I właśnie tutaj, zauważcie, o, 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 tutaj, tutaj, tutaj. Czy wam to coś to przypomina? A mi bardzo. Bo ja to dopiero zauważyłem, kiedy Szymon mi powiedział. A co z serią Let's Play Minecraft Single Player? Seria już za niedługo będzie. Ja właśnie mam, mam te odcinki nagrane, ale te odcinki były nagrywane mm, y, miesiąc temu. Tak, no mi. Miesiąc temu. I na razie nie chce mi się ich wrzucać, bo cały czas się konwertuję i chcę, żeby była dobra jakość, a no tak to nie wiem, bo zresztą może dzisiaj je wrzucę i zobaczycie. I, i co do mojego głosu, teraz jak go słyszycie, on taki nie jest, że mam taki dziecinny głos. Tak naprawdę go nie mam. Wierzcie mi, prawda, przyjechałem po... Yy, yy, że wiecie.
Medic over here.
Uff, no zapomniałem, ja pierdzielę. No i zajebiście. Zapomniałem to, co chciałem powiedzieć. Jezu. Muszę sobie przypomnieć. No dawaj. I się jebnę w łeb. <laughs> Jak to wygląda? Jeszcze z tą zboczoną bronią. Boże. Na ziemię. Dobra, wys...
To kto we mnie strzela? No co? Jaka dziwka.
Enemy infantry spotted!
Tak? O, dobra. Ja tutaj już się wygłupiam zamiast, wiecie, coś robić.
I got what looks like an enemy sniper.
Więc dobra, jest gęba nakute i gramy.
Over. Yeah, we disabled the charge.
Gościu, e, to proszę rozsypać C cztery, to jest, nie wiem, to, to nieźle. Że te mobile z tym strzałem moździerzowym mogą tutaj te, te gówno rozwalić. Ale to jest też powód, że mnie laguje, bo ściągam coś. Nie powiem co. To nie wasze sprawy. Lol, w tym życiu granie. No, no kuźwa mać! To jakiś gościu z mojej drużyny mi zajebał. Dwa. Okej, dobra, ja sobie wysi- ja wysiądę, bo to zaraz ja, o właśnie, wiem. Słuchajcie, napiszcie mi jeszcze, jak jeszcze chcecie serię, po prostu to postaram się zrobić. Yy, I na pewno będzie Assassin's Creed dwa, Assassin's Creed Brotherhood i Revelations, ale nie wiem, czy to jest, czy będzie jeszcze Brotherhood i Revelations, czy dalsza, dalsza edycja. Ponieważ um, ja te gry pożyczam od um, mojego kolegi. Tak, od, od Szymona pożyczam. On właśnie ma, ma te wszystkie gry, bo on kocha Assassina. I kiedy zobaczyłem już tego Assassina, pograłem, to Szymon miał rację, ta broń jednak jest fajna. Bo ja, jaka broń, gra, Boże. Dobra, dzisiaj odcinek taki dupny. Dzisiaj odcinek dupny taki trochę jest, wybaczcie mi, chyba że nie wiem, może wam się podoba. Ale mi się już nie chce w to grać, naprawdę. Właśnie miałem pokazać wam to szkolenie, ale chyba nie wam nie... Nie, dobra, pokażę wam, pokażę wam. W następnym odcinku pokażę ym, o co mam z tym szkoleniem, czyli yy, co tak naprawdę się z nim robi. Kurde, muszę też kogoś zabić, bo... Gdzie ty, kurwa, ty?
Ops. Ja normalnie... Ja zaraz normalnie do, do strefy padnę. Kurde. No dobra, jeszcze dziesięć tego czasu zostało, więc mam nadzieję, że wygramy. Wypierdalaj! Wypierdalaj, ty chuju, no kurwa. Oh, fuck. No sorry, że tak lamię. Ale dzisiaj miałem wam dużo przekazania do wiadomości. Mogłem to zrobić w informa- ten, w filmie, w filmie informacyjnym, ale... What? No jest atakujących?
Вот аптечка!
Dobra, nie! Nie, no to się kurwa nie liczyło. To było zaskoczenie. A zaskoczenie totalnie jest. Nie, wo- nie wolno robić zaskoczenia. E, to jest taka jedna zasada Battlefielda. A druga jest taka, że nie można robić spawn killu, że jak się odrodzicie, to już, to już was ktoś zabije. Że odrodzicie się, zabija was. To właśnie to są spawn kille. Nie! Fuck. Ech, dobra, chyba będziemy już kończyć ten odcinek. Nie wiem, ile to trwa, ale no, no, no coś tam trwa. Ale zobaczę, jaka mapka będzie. Oho, nowa będzie. No, jeszcze tylko troszkę, już będzie czternasty. Zrezygnowałem z tego defibrylatora, bo wolę te, te szkolenia w tym śmigłowcu. Dobra, ostatni, ostatnią mapkę sobie rozegramy i już będziemy kończyć ten odcinek. I... O, znowu kartka do... Dobra, nie, dobra.